Nagrywa się? Nagrywa się. Przymierzyłam pięćdziesiąt sukni ślubnych, byłam dwanaście razy w ośmiu salonach. W życiu miałam na sobie ich około osiemdziesięciu, a w szafie mam trzy suknie ślubne. Także zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii wielu filmów poświęconych przygotowaniom do mojego ślubu, tym co wyszło, co nie wyszło. Będę Wam właśnie opowiadać moją długą, bardzo długą drogę do znalezienia idealnych sukni ślubnych. No trochę tego będzie, słuchajcie, ja bardzo dużo doświadczyłam, jeśli chodzi o ten cały proces i bardzo chcę się tym podzielić. A dzisiaj zapraszam Was na film dotyczący moich porad odnośnie poszukiwania sukni ślubnych w salonach. Coś mi tu pika. Mąż. <laughs> Mężu nie teraz, teraz się nagrywa. Dobrze. Moja pierwsza rada, zrób dobry research. Zanim wybierzesz salon sukien ślubnych, do którego będziesz chciała pójść, wejdź na ich social media, na Instagrama, na stronę internetową i zobacz, jakie modele sukni są u nich dostępne i czy cokolwiek tam tak szczerze Ci się podoba. Bo wiadomo, jakby patrząc na dziesiątki sukni obok siebie, masz takie no jakby ogólne estetycznie pozytywne wrażenie. Ale jak tak zaczniesz rzeczywiście patrzeć po, pod kątem, co z tego ja bym mogła ubrać, to może się okazać, że tak naprawdę w danym salonie za bardzo nie ma czegoś takiego. I chociaż na przykład, nie wiem, poleca go przyjaciółka, koleżanka czy siostra, to moim zdaniem nie warto zaczynać od takich salonów. Wiadomo, jeśli na przykład Twoja droga trwa tyle co moja, czyli umawiasz się już na dwunaste spotkanie. No u mnie tak niestety było, ale chodzi mi o to, że dobrze jest rzeczywiście zacząć od takich pewniaczków, w sensie, że widziałyście daną suknię, macie takie coś, że kurczę, to jest to, co ja bym chciała. Szukacie na przykład salonu, w której ona jest i tam idziecie w pierwszej kolejności. Czyli zaczynamy od takiego najwyższego prawdopodobieństwa, że to, co tam znajdziecie, będzie suknią dla Was. Moja druga rada – inspiracje. I to nie chodzi tylko o to, że masz przypatrzyć Pinteresta, Instagrama w poszukiwaniu rzeczy, które Ci się podobają, żebyś Ty wiedziała, tylko to chodzi o to, żeby zebrać te zdjęcia w jakiś po prostu taki, nie wiem, folder na telefonie, żeby było bardzo łatwo, szybko dostępne. Przygotuj sobie ten folder, niech tam nie będzie pięć identycznych sukienek, ale rzeczywiście przemyśl sobie, która suknia reprezentuje jakby kierunek, w którym chcesz iść. I jak zaczynasz spotkanie ze swoją konsultantką, to nie trać czasu, odpal telefon i powiedz, proszę Pani, to mam wszystko. I możesz nawet wtedy pokazać te konkretne modele, które Ty wiesz, bo zrobiłaś research i Ty wiesz, że one są w salonie. I słuchajcie, to ułatwi nie dość, że pracę konsultantce, to zaoszczędzi mnóstwo czasu. Bo ja wcześniej po prostu z takiej niewiedzy, mimo tego, że robiłam ten research, wiedziałam, czego szukam i miałam te zdjęcia gdzieś tam na telefonie porozrzucane, to idąc do salonu, ja to opisywałam.
Ja to opisywałam swoimi słowami. A jak dobrze wiemy, język polski jest bardzo bogaty, jeśli chodzi o ilość słów i przymiotników określający, określających e, jakąś jedną cechę. I kilkukrotnie, zanim ja się dogadałam z tą panią, o co mi chodzi, no bo ona po prostu zinterpretowała moje słowa w trochę inny sposób, to wiem, że nieraz dużo czasu po prostu straciłam. Więc przychodzimy przygotowane, nie boimy się tego, to jest wasz czas. Takie wizyty trwają zazwyczaj tylko godzinę, więc im szybciej jakby pójdzie ta pierwsza część pod tytułem inspiracje, przeglądanie sukni w salonie, wybieranie, kawka, herbatka, coś tam, coś tam, to tym lepiej dla Was. Potem jak zaczniecie przymierzać, nagle się okaże, że trzy suknie i koniec, bo ja też tak miałam. Trzeci punkt, trochę dotyczący właśnie tego początku spotkania w salonie sukien ślubnych, to jest to, żeby ustalać zasady ze swoją konsultantką. I może to brzmi trochę groźnie i tak szkolnie, ale już mówię, o co mi chodzi. To, co mnie najbardziej zdziwiło w tych ośmiu salonach, w których byłam, to wyłącznie w jednym, żeby was nie skłamać, wyłącznie w jednym od razu byłam informowana o cenie danych sukni, a drugi to była Milanowa, w której rzeczywiście bardzo fajne jest to, że na start dostajecie tablet, tam macie wszystkie modele sukni w salonie, to jest super i tam są podane ceny. Więc od razu wiecie, jakby w jaką grę gracie. A w tych e, sześciu pozostałych salonach dowiadywałam się o cenach, na przykład na sam koniec spotkania, kiedy zostały spisywane nazwy sukienek, które mi się najbardziej spodobały. Idąc dalej, mi było trochę niezręcznie non-stop o to pytać. I czasami po prostu o to nie pytałam. Chociaż to mnie najbardziej interesowało. I na przykład jak pani na chwilę wychodziła, to ja gdzieś tam starałam się tą metkę zobaczyć, żeby dostrzec tą cenę. Bo jednak dla mnie pytanie jakby, a ile kosztuje, ile kosztuje, ile kosztuje, to jest trochę takie sprowadzenie na ziemię. <laughs> Takie wiecie, no doświadczenie mierzenia sukni ślubnych, jak dla mnie było jednym z najprzyjemniejszych do, do któregoś momentu. Aż takie trochę bajkowe doświadczenie, ale jak rzeczywiście cały czas musisz pytać o cenę, to trochę z tej bajki robi się dramat obyczajowy momentami. Więc fajnie na początku spotkania ustalić z konsultantką, że na przykład, czy jeśli będziemy zakładać suknię, może od razu pani mi mówić o cenie. Żeby ustalić, w którym momencie ona mówi, wtedy ona też ma jasność, że na przykład jak nas ubiera, to mówi, to jest sukienka, która kosztuje tyle i tyle. I ja myślałam, że to jest standard, bo ja się naoglądałam Say Yes to the Dress i tak dalej. No i tam zawsze tak było, że jak ubierali chyba tą kieckę, to cena była podawana, nie? A tutaj tak nie ma. No i oczywiście w tych zasadach ustalonych z konsultantką możecie sobie dobrać cokolwiek chcecie, ale wydaje mi się, że to jest bardzo fajne na początku, bo potem może nie być takiej, takiego momentu, w którym będzie Wam zręcznie, a nie niezręcznie, żeby o takich rzeczach po prostu mówić.
Co to było? Czas na punkt czwarty. Taki bardzo osobisty, słuchajcie, nie bójcie się chodzić na takie spotkania w pojedynkę. Wręcz ja Wam polecam szukanie sukni ślubnej solo, w pojedynkę, bez osób towarzyszących. I chociaż myśląc o jakby tych poszukiwaniach, od razu widzimy to, że na kanapie siedzi moja, nasza, wasza <laughs> mama, siostra, przyjaciółka, koleżanka i tak dalej, i tak dalej, to jeśli jesteście osobami podobnymi do mnie, czyli no gdzieś bierzecie do siebie zdanie innych osób, jest to dla Was bardzo ważne. I ogólnie, jeśli w przeszłości wiedzieliście, że reakcja, czyjaś reakcja na to na przykład, co zrobiliście albo co chcielibyście zrobić, mocno wpływa na takie jakby właśnie postrzeganie em, tego waszego zdania, to naprawdę polecam Wam doświadczać tego procesu w pojedynkę. Ewentualnie na pierwszą wizytę taką, wiecie, um, no, którą będziecie wspominać, że to pierwszy raz byłam w salonie, weź, jak potrzebujecie, weźcie tę osobę towarzyszące. Myślę, że też bym to zrobiła, ale właśnie jak potem zmagacie się z problemem co do wyboru, albo tak jak mówiłam, wiecie, że macie takie, a nie inne cechy charakteru, to naprawdę chodźcie na te wizyty w pojedynkę. Ja na te dwanaście wizyt, a w sumie trzynaście, licząc jeszcze program telewizyjny, to z osobami towarzyszącymi byłam dwa razy. A drugi raz to był moment, kiedy uznałam, że chcę znaleźć suknię ślubną na przebranie, czyli taką numer dwa, i poszłam do salonu z moją przyjaciółką. I chociaż moja przyjaciółka się spisała, bo to nie jest osoba, która narzuca zdanie, która powie zawsze szczerze, ale naprawdę ma dużo taktu ogólnie, jeśli chodzi o, o takie procesy, to ja wybrałam tą suknię, bo ja ją wybrałam, w sensie suknię, które wtedy mierzyłam, jedna z nich zachwyciła wszystkie, w sensie panie w salonie i właśnie moją przyjaciółkę. I trochę biorąc pod uwagę ich reakcję na moją osobę, zdecydowałam się na tą suknię i ją kupiłam. A potem przez kolejne półtora roku, no próbowałam się do niej przekonać. Próbowałam się przekonać do tego, że rzeczywiście to jest dobry pomysł. Próbowałam się przekonać do tego, że ja bym sama też ją wybrała. Próbowałam się przekonać do tego, że mi się tak podoba, jak powinna się podobać. No i to doprowadziło też do tego, że uznałam, że muszę poszukać innej sukni jako tą pierwszą, która będzie w stu procentach moja. I już na te poszukiwania tej pierwszej sukni ślubnej, w sensie tej, która ma iść do kościoła, no to chodziłam sama. I chociaż później wysyłałam zdjęcia tych sukien moim przyjaciółkom, przyjaciółkom czy mamom, mamie, <laughs> to, to właśnie czasami ich reakcja mnie przerażała. Że na przykład ja im zazwyczaj wysyłałam już te suknie, w których, w których czułam się pewnie, w sensie, że które rzeczywiście miały coś, co mi się bardzo spodobało. I wiecie, reakcja na przykład mojej mamy, że na jedną suknię zareagowała, że jakby w ogóle jakby gołębie na niej siedziały, że masakra.
I, I było trochę takich komentarzy i wiem, że gdybym ja usłyszała coś takiego w czasie rzeczywistym, kiedy mam tą suknię na sobie, tam w salonie, to od razu jakby bym ją skreśliła, bo nie dostałaby aprobaty od moich osób towarzyszących. A przez to, że ja chwilę w tej sukni jednak spędziłam przed lustrem i zrobiłam sobie w niej zdjęcia i filmik i właśnie dałam sobie przestrzeń na to, żeby ją poczuć i żeby siebie w niej wyobrazić, to nawet jak mi ktoś rzucał komentarzem, że wygląda jak zbroja, albo jakby usiadł na niej gołębie, albo o, usłyszałam moim, od mojej mamy, że wyglądam jak mumia, no to już jakby mnie to nie, nie dotykało, bo ja wiedziałam, że na żywo ta suknia mi się tak na przykład podobała, że no sorry, ale mi się podoba. Chyba skończyłyśmy na punkcie czwartym, więc teraz punkt piąty, a mianowicie makijaż, fryzura, biżuteria. I to jest niby oczywiste, to jest coś, co pewnie usłyszycie na niejednym filmiku takim właśnie, jeśli chodzi o porady, ale mi chodzi o coś bardziej takiego specyficznego, że na przykład jeśli wiecie, jaka fryzura ślubna Wam się ogólnie podoba i w której się rzeczywiście najbardziej widzicie. Na przykład ja wiedziałam, że chcę mieć takie pół upięcie gdzieś tutaj, pewnie go pokażę. No ja byłam pewna <laughs> tego, że chcę mieć tak uczesana, tym bardziej, że ja w swoim życiu nieraz byłam stylizowana na pannę młodą i już tyle koków i fal i wszystkiego przerobiłam, że wiedziałam, że na tym swoim ślubie chcę wyglądać inaczej, w sensie niż w tych wszystkich wersjach panny młodej, które były do tej pory. I ja byłam zdecydowana na to półupięcie. I dlatego ilekroć później chodziłam do salonów sukien, to zawsze chodziłam uczesana właśnie w ten sposób. I dzięki temu od razu byłam w stanie sobie jakby stworzyć tą wizję i czy to mi pasuje, czy nie pasuje, bo na przykład są sukienki, do których bardziej pasuje załóżmy niski kok, albo wysoki kok, albo rozpuszczone włosy, bo na przykład tu są takie bardzo gołe, gołe. No różnie to bywa. Ale ja wiedziałam, jaką chcę mieć suknię, więc konsekwentnie na każdym spotkaniu od tego momentu miałam coś podobnego na głowie. To samo tyczy się biżuterii, no i to samo oczywiście z makijażem. No makijaż wydaje mi się dość oczywisty. Wiadomo, że są panny młode na przykład, które nie chcą się za bardzo malować na ślub, więc nie mówię o, o tym, że macie się przerysowywać na te przymiarki, ale tak ogólnie inaczej się mierzy jednak suknie ślubne, kiedy czujesz się właśnie taka zadbana i, i dobrze się czujesz po prostu, więc zrób wszystko, żeby dobrze cię czuć, przymierzając te sukienki. Tak, więc to była rada numer pięć, a rada numer sześć to jest asertywność. Zapytacie, dlaczego byłam dwanaście razy w salonach sukien ślubnych? No to jest <laughs> historia na osobny odcinek, na pewno. Ale to, co na pewno mi nie pomogło, to to, że na początku tych moich poszukiwań trochę nie umiałam odmawiać. Bo kiedy na przykład miałam przecudowną konsultantkę, która była z ręcem, z sercem na dłoni, która chciała mi naprawdę pomóc, która była taka, wiecie, taka aż podekscytowana tym i przynosiła mi różne propozycje sukni ślubnych. A ja wiedziałam, że No to nie jest jakby to, że to gdzieś, że to, co ona mi daje, gdzieś leży obok tych moich wizji, o których rozmawiałyśmy, ale przez to, że ta konsultantka przychodziła taka, wiecie, taka proszę, to jest piękna, tam się podoba, coś tam, coś tam, to ja nie potrafiłam odmawiać. No ale niestety ja też jako osoba D D A ym, bardzo często nadal borykam się z tym, że za dużo myślę w ogóle o emocjach innych i mam wrażenie, że jeśli komuś sprzeciwię albo wyrażę mocniej swoje zdanie, to ten ktoś przestanie mnie lubić, równa się w mojej psychice kochać, więc ym, no jestem takim, albo byłam, albo mam nadzieję, że już za niedługo w stu procentach nie będę people pleaserem i, i na przykład właśnie w trakcie przymiarek sukni ślubnych bardzo mi to przeszkadzało na początku, bo naprawdę nie potrafiłam odmawiać i przymierzałam, gdzieś tu pokażę te suknie, które miałam na sobie, które totalnie wiedziałam, że ja je przymierzam tylko z grzeczności, a to jest bez sensu, bo tracicie i swój czas, i czas tej pani w salonie. Raz mi się później zdarzył na przykład salon, do którego weszłam, nic mi się nie spodobało, nie spodobało i podziękowałam, a wcześniej bym grała głupa, żeby komuś było miło, <laughs> że mi się coś tam podoba. Ym, tak, już później jakby w dalszym etapie tych moich przygotowań ślubnych, no zmieniłam się. I na przykład mówiłam, że nie, tato nie, od razu na przykład coś ściągałyśmy, a nie, że e, dziesięć minut się przeglądałam w lustrze, chcąc dostrzec jakieś plusy danej rzeczy, od razu wiedząc, że e, to nie jest to, czego szukam. Później już rzeczywiście właśnie potrafiłam powiedzieć, e, że nie, dobra, ściągamy, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej i to jest super, także uczcie się asertywności i naprawdę e, wtedy lepiej wykorzystacie tą zaledwie godzinę, którą macie w salonie, a to jest naprawdę niedużo. I powiem Wam, że przygotowując się do tej całej serii ślubnej, czuję, że mam tyle wiedzy i doświadczenia, którymi jakby chcę się z Wami podzielić. I nie tylko jeśli chodzi o suknie ślubne, ale na pewno pojawią się tu i rankingi salonów i pokażę Wam to, co mierzyłam. Chcę się podzielić wszystkim tym, co zrobiłam też na swój ślub i wesele, bo było bardzo dużo rzeczy D I Y, które wykonałam. Także subskrybujcie mój kanał, już miałam mówić obserwujcie, nie? Ale to się mówi subskrybujcie mój kanał, bo naprawdę bardzo dużo się tego będzie pojawiać. A poza tym jeszcze oczywiście materiały związane z przymierzaniem ubrań, jeśli chodzi o shortsy, także tam też zajrzyjcie sobie w wolnej chwili i co? Mam nadzieję, że Wam się podobało, że zaskoczyłam Was może jakąś radą, której do tej pory nie słyszeliście, bo ja rzeczywiście większości z tych rad nie słyszałam, a chciałabym bardzo. Ale to też jest trochę tak, że chyba najpierw trzeba to przeżyć, żeby potem to zrozumieć. Także ja już to przeżyłam za Was, nie powielajcie moich błędów, idźcie, wybierajcie i bawcie się dobrze. I do następnego.